Witam wszystkich na serii Od żula do króla. Skończyliśmy po, skończyłem poza odcinkami kosić pola, żeby was nie zanudzać, dzisiaj się zajmiemy prasowaniem. Tylko wrócimy sześćdziesiątką na podwórko. Nie no, słyszałem, jakoś idzie z tą przyczepą. Na pewno lepiej niż przed remontem. Jeszcze trzeba zrobić zielonki i chyba będziemy musieli wziąć kredyt, żeby kupić, już wam pokazuję, paszowóz, żeby zacząć robić kiszonkę. Taki mniejszy, bo innego nie znalazłem. Przeskoczymy tutaj, żeby nie jechać tyle. I się lekko zapożyczymy. Nie wiem, czy słomę od razu nie będziemy sprzedawać, bo trochę jej tu jest z tamtego roku. Albo nie wszystko będziemy prasować. Chyba coś nie tak. Oj, nie ten przycisk.
Dobra, tam. I tak nie musimy wysypywać póki co. Postawimy ją obok kurnika. Będzie trzeba obok tego kurnika posprzątać. Znowu nie ten przycisk. Brzmikę wjechałem, oj. Sprawdzimy, ile ten paszowóz. dwadzieścia cztery. Będziemy musieli wziąć kredyt dwadzieścia pięć tysięcy najlepiej. Gdzie to się kredyt tu bierze? Wzięliśmy kredyt. Weźmiemy M F A. Dawno M F-em nie jechaliśmy, więc zobaczymy. Bo nim dawno nie było jeżdżone. Bo kision-, kiszonkę mamy, siano mamy.
To się kupi ten i się po tych odda. Jesteśmy dwieście złotych na plus z tego, co mi się wydaje. Z tej pożyczki jeszcze będzie trzeba cały czas oddawać. No już może się widzieć, co tu stoi. Tak, będę chciał sadzić warzywa. Takie zrobimy nie, nieduże pole obok, koło te, obok. Na któryś, na którymś polu się posadzi trochę warzyw. Dawno nie było odcinka. Możecie pisać, czy chcecie więcej, coś chcecie zmienić w tej serii, coś chcecie dodać. Piszcie w komentarzach, ja będę czytać komentarze. Jak jakiś pomysł mi się bardzo spodoba, to przypnę serduszko i go wprowadzimy. S-, siano nam się kończy, jednak dzisiaj nie będziemy prasować. Zrobimy z sianokosy. Zaczniemy w sumie sianokosy. Bo siano nam się kończy się. To można to od razu wrzucić już tu. E. Tak. No, wrzucimy wszystko, co mamy. O słomę się nie musimy martwić. Mamy jeszcze z tamtego roku dużo. Trochę wysoki jest ten, jak do M F A. No ale trudno. No, większy, mniejszego nie znalazłem na tym. Jeszcze jedno.
Tak myślę, żeby tu trochę wyorać terenu. No te warzywka tak kawałek będzie trzeba wyorać. No to jednak będę musiał poszukać innego tego, ale póki co jakoś tak dam radę. Jakoś przeżyję tę tą chwilę. No, ten go będziecie mogli zobaczyć chyba tylko na dzisiejszym odcinku. Na następnych powstałem, że już go nie będzie. Wymienię na jakiś mniejszy, taki co będzie pasować pod te nasze małe maszyny. Ogólnie nie będziemy trzymać tego wielkiego bydloka. Wsypiemy jeszcze jedną i powinno starczyć. Tak, widzę to, że się wysypało. I będzie trzeba kiszonkę znowu zrobić. A póki co jest kiszonka, to nie, nie muszę się martwić.
Już musiałem odpisać jednej osobie. Aha, czyli tak jest teraz w dwudziestce piątce. Ciekawe, czy uda mi się to wysypać. I tą kiszonkę będę musiał z-, aha, zawisłem. Pomożemy se y, super siłą. Letko i to sprawdzimy, czy to mogę wysypać. Udało się trochę zrobić. Mm. Nie wiem, czy to zaliczyło. Zaliczyło to chyba jako siano, niedobrze. Dobra, trudno. Gasimy też Ursusa. I bierzemy Majorkę, bo był szczepiony ze sztywną.
Idziemy po... Mm, po yy, tego rotacyjną. A i nie wiem, czy wam mówiłem, bo niektórzy już pewnie myślą, że kupiłem nowego bizona, że tak szybko zmiana. Powiem tak, to... Oj, nie chcę się otworzyć. Dodałem moda na otwieranie automatycznie drzwi, ale ten mod chyba nie działa. Nie no, denerwuje to. Otwórz mnie to. Wyciągnę to super siłą, muszę, jednak ten mod się nie nadaje. Widzicie, co on robi? No. Dodawanie niesprawdzonego moda. To jest właśnie to. Ja to testuję dwa mody chyba. Tak, dwa. A wracając do sprawy bizona. Czy kupiłem nowego bizona? Tak, teraz wykosimy na to pole na warzywa ogólnie. I wracamy do sprawy bizona. Czy kupiłem nowego bizona? Większość się może zastanawiać. Nie, nie kupiłem nowego bizona. Nie tak szybko chcę kupić nowego bizona. Nowego bizona bym dopiero kupił. Jeszcze nie teraz. Ponieważ nowy bizon byłby fajny. Większy header, większy zbiornik. Ten rekord mi się podoba. Ale póki co jeszcze nie. Ten jest, bo tamten mi się tak lekko popsuł. I go użyłem. Ale tamten bizon jeszcze wróci. Wróci.
Tak, wróci bizon. Nie przejmujcie się, tamten bizon jeszcze wróci. Chyba że się wam spodoba ten bizon rekord, to go zostawimy. To musicie zostawić opinię w komentarzach. A, i tutaj jak to zbierzemy, to tu wyoramy i będzie pole pod warzywka. No ale idzie z tą kosiarą. Nie spodziewałem się, że aż tak. Dzisiaj się zajmiemy tylko koszeniem, przetrząsaniem takim tym i trochę T M R-em. No to co T M R już mi się wydaje, że nie wyszedł, nie ten, powiem tak, nie ta, nie ta, no czekaj, nie ten mieszalnik. Musimy, muszę pobrać na L S Portal, jak ktoś ma jakiegoś fajnego do dwudziestki piątki, to może się podać linka. Ten byłby fajny, ale pod takie Ursusy ciężkiej serii jakoś tak. Pod jakiegoś, takie z sześćdziesiątki potrzebuję jakiegoś mniejszego. Ogólnie już mam pomysł na kolejny nowy, na kolejny czwarty ciągnik, który będzie z, tak po, po wywozach w grudniu będzie kupiony. Najprawdopodobniej. A, jak chcecie, żebym zostawił rekorda, to jak zostawimy rekorda, to najprawdopodobniej posiejemy rzepak, bo już ma sieczkarnię oto wbudowaną, ma Z zero czterdzieści trzy jak miałem. Nie miał w ogóle sieczkarni, dlatego mogło nie być rzepaku. Tak wam tylko podpowiem. Tak, trochę wykosimy, żeby krowy miały, żeby do paszy było. No, jak wam dzień mija?
To jest w sumie pierwszy pokos. To nie tak, że praktycznie każdy pokos jest gdzie indziej. Ale za niedługo se wykosimy jeszcze tak od mniej więcej miedzy. Tak, żeby wiedzieliście, dokąd będę mógł się coś robić. Dotąd chyba nie wiem, czy za bardzo nie wjechałem nawet. Do tego drzewka mam miedzę. O Boże, już omijak lata. To dwadzieścia na godzinę z tą rotacyjną to jest chyba za dużo. Bo będzie więcej omijaków, ale po prostu chcę. Mam plany na dzisiaj, tak wam powiem. Nie za bardzo mam czas nagrywać, ale postanowiłem, że wam coś nagra-, nagram, bo dawno nie było odcinka. Nagrywam to koło sześć minut za dwa szesnasta. No i tak koło sześć. Odcinek jeszcze pewnie wleci koło dwudziestej. Jeszcze będę musiał to zmontować, a o szesnastej trzydzieści będę w stu procentach musiał zakończyć odcinek, bo będę wychodził z... No, będę wychodził z, na spacer z psem i ogólnie takie te takie rzeczy. I po prostu chcę się szybko z tym uwinąć. Taki sz-, szybszy odcinek chcę dla was zrobić. Czy... No bo wiem, że niektórzy czekają. Mam chyba pięciu subskrybentów i pięć, pięć wyświetleń ma ten filmik, tak wam mogę powiedzieć. pięć, sześć.
Jakoś idzie w miarę szybko. To, to nie tak, że idzie szybko, bo jadę piątką. Po prostu ciągnik zasuwa dwadzieścia na godzinę, po prostu y, trawa, y, noży, nożyki są ostre i wszystko do rzepni. Dlatego jadę szybciej. Żeby rotacyjna miała co robić. Wiem, że to nie jest bardzo realnie. Wiem, że nic, ale no... Mi też się śpieszy. A ostatni odcinek był tydzień temu. Postaram się zrobić jakieś filmy na zapas i wam coś wrzucać. Wykosi... Tak, w dzisiejszym odcinku wykoszone będzie. Trochę się pobawiliśmy z C M R-em. I chyba tyle, że bardzo wam timelapsa nie chcę dawać. dwadzieścia sześć sześć minut już ma odcinek i nie chcę wam po prostu dłużyć go, że jest, bo jak dam wam timelapsa, to praktycznie gadam teraz bez sensu. Niby mógłbym przetrząsać, ale to na time, timelapse. Dobra, zrobimy tak, że to co teraz wykosiliśmy, zrobimy z tego pole pod warzywka, bo mogliście się połapać już po tym, co stało w sklepie. I po prostu chciałem was zaskoczyć, ale zapomniałem, że zostawiłem dwie rzeczy w sklepie, beczkę i sadzarkę do warzyw, bo jeszcze nie mogę znaleźć żadnej sadzarki do ziemniaków. Nie wiem jak... No tu też was proszę o pomoc, jak macie linka, podeślijcie, to się pobawimy z ziemniakami. No, poba pobawiłbym się w dwudziestej piątce, nie powiem, że nie. I tak, sporo wykoszone. A niektórzy mm, mogli mieć zdziwienie, czemu jest rekord.
Zrobimy spoilera na miniaturkę, także o, jest, tak zrobimy miniaturkę. Jakiegoś, jakoś tak. O, tak. I walniemy. To będzie miniatura. Tak wam podpowiem, no. Majorek fajny. Podoba. To był jeden z lepszych zakupów. Oj. No to dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.